Czy to możliwe, że najlepszy napastnik świata strzela w niebo w najważniejszym momencie meczu, a jego drużyna i tak wychodzi z tego cało? Robert Lewandowski zmarnował rzut karny w hitowym starciu, ale to, co działo się później na boisku, to prawdziwy scenariusz filmu akcji, który zakończył się wielkim triumfem Barcelony. To miał być spokojny wtorkowy wieczór drugiego grudnia, ale zamienił się w jeden z najbardziej dramatycznych spektakli tego sezonu hiszpańskiej La Ligi. Mecz dziewiętnastej kolejki rozegrany awansem pomiędzy F C Barceloną a Atletico Madryt od samego początku elektryzował kibiców na całym świecie. Stawka była gigantyczna, ponieważ duma Katalonii zajmująca fotel lidera chciała potwierdzić swoją dominację nad resztą stawki, a bukmacherzy nie mieli wątpliwości, stawiając podopiecznych Hansiego Flicka w roli faworyta. Nikt jednak nie spodziewał się, że ten mecz będzie kosztował obie drużyny tyle zdrowia i nerwów. Od pierwszego gwizdka sędziego oba zespoły rzuciły się sobie do gardeł, nie kalkulując i nie oszczędzając sił. Zarówno gospodarze, jak i goście z Madrytu próbowali narzucić swoje warunki gry, jednak w pierwszych minutach widać było sporo niedokładności, akcje ofensywne były dalekie od ideału, do jakiego przyzwyczaiły nas te wielkie marki. Już w czternastej minucie stało się jasne, że to będzie fizyczna wojna na wyniszczenie. Pierwszą ofiarą tego intensywnego tempa został Johnny Cardoso z Atletico Madryt, który doznał bolesnej kontuzji i musiał przedwcześnie opuścić boisko, osłabiając szeregi drużyny Diego Simeone. To był pierwszy sygnał, że ten wieczór nie będzie należał do łatwych. Prawdziwe emocje zaczęły się jednak w dziewiętnastej minucie, kiedy to Barcelona przeprowadziła błyskawiczną kontrę. Wyglądało to obiecująco, ale akcja została spowolniona i zakończyła się jedynie niecelnym strzałem młodego gwiazdora Lamine Yamala. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i to stare piłkarskie porzekadło sprawdziło się niemal natychmiast. Zaledwie chwilę później padła pierwsza bramka w tym spotkaniu, ale ku rozpaczy trybun strzelili ją goście. Alex Baena wykazał się niesamowitym wyczuciem czasu i świetnie ruszył do prostopadłego podania, które rozcięło defensywę Barcelony. Znalazł się w sytuacji sam na sam z bramkarzem Joanem Garcią i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce. Radość piłkarzy Atletico została jednak na chwilę przerwana, ponieważ sędzia boczny zasygnalizował pozycję spaloną. Stadion wstrzymał oddech, oczekując na werdykt technologii. Po analizie A R sędzia główny zmienił decyzję i uznał gola. Barcelona przegrywała u siebie zero jeden, co podziałało na piłkarzy Flicka jak płachta na byka. Stracona bramka sprawiła, że gospodarze natychmiast przejęli inicjatywę i zamknęli rywala na jego połowie, praktycznie nie pozwalając mu wyjść z własnej strefy obronnej. Choć pierwsze ataki miejscowych były chaotyczne i nieudane, to presja rosła z minuty na minutę, aż w końcu defensywa Atletico pękła. W dwudziestej szóstej minucie tablica wyników wskazywała już remis. Do wyrównania doprowadził Raphinha po akcji, która była kwintesencją prostoty i skuteczności. Wszystko zaczęło się od Pedriego, który otrzymał piłkę w środkowej części boiska i swoim genialnym przeglądem pola dostrzegł Brazylijczyka wychodzącego na wolne pole. Raphinha znalazł się w dogodnej sytuacji i zachował się jak rasowy snajper. Zamiast strzelać na siłę, zabawił się z jednym z najlepszych bramkarzy świata Janem Oblakiem, mijając go zwodem i oddając strzał na pustą bramkę. Było jeden jeden, a mecz zaczynał się od nowa. Radość z wyrównania mogła jednak trwać krótko, ponieważ Alex Baena miał szansę, by ponownie zostać bohaterem Madrytu.
W trzydziestej pierwszej minucie fatalny błąd popełnił młody obrońca Pau Cubarsí, co sprawiło, że strzelec pierwszego gola znów miał przed sobą tylko Joana Garcię. Wydawało się, że gol jest nieuchronny, ale bramkarz Dumy Katalonii popisał się fenomenalnym refleksem, dobrze zareagował i szybko wybił piłkę, ratując swój zespół przed stratą bramki. To był jednak dopiero wstęp do największego dramatu tego wieczoru. Krótko po tej interwencji w trzydziestej piątej minucie sędzia podyktował rzut karny dla Barcelony. DaniOlmo został sfaulowany w polu karnym przez Pablo Barriosa, a system V A R potwierdził, że decyzja arbitra była w stu procentach prawidłowa. Do piłki ustawionej na jedenastym metrze podszedł on Robert Lewandowski. Kapitan reprezentacji Polski, który zazwyczaj wykonuje karne z chirurgiczną precyzją, tym razem zawiódł. Polak wziął rozbieg i uderzył piłkę daleko nad poprzeczką, marnując dogodną okazję do zdobycia gola i wyprowadzenia Barcelony na prowadzenie. Kibice złapali się za głowy, nie wierząc w to, co widzą. Lewandowski chciał się zrehabilitować niemal natychmiast. Chwilę później oddał świetny strzał głową, który zmierzał do siatki, ale tym razem kapitalną interwencją popisał się Jan Oblak, ratując swój zespół przed utratą gola. To był pojedynek gigantów, z którego tym razem zwycięsko wyszedł słoweński bramkarz. Pierwsza połowa zakończyła się remisem, ale ilość emocji i zwrotów akcji mogłaby obdzielić kilka spotkań. Po zmianie stron tempo meczu wcale nie spadło, a wręcz przeciwnie. W pięćdziesiątej drugiej minucie groźny strzał oddał Julian Alvarez, nowa gwiazda Atletico, ale Joan Garcia był na posterunku i nie dał się zaskoczyć. Odpowiedź Barcelony powinna być zabójcza. Chwilę później gospodarze powinni objęci prowadzenie. Raphinha otrzymał piłkę w polu karnym, był zupełnie niepilnowany i miał autostradę do bramki. Brazylijczyk uderzył jednak nieczysto i ostatecznie nawet nie trafił w światło bramki, marnując stuprocentową okazję. Festiwal nieskuteczności trwał w najlepsze także po drugiej stronie boiska. W kolejnej akcji dogodną okazję do zdobycia gola miał Giuliano Simeone, syn trenera Atletico, ale w decydującym momencie fatalnie skiksował. W pięćdziesiątej siódmej minucie Robert Lewandowski znów był bliski szczęścia. Niewiele zabrakło, by Lewy oddał strzał z bliskiej odległości, walczył o pozycję w polu karnym, lecz ostatecznie nie zdołał sięgnąć piłki. Mecz stawał się coraz bardziej brutalny i fizyczny, co poskutkowało kolejną kontuzją. Przedwcześnie boisko musiał opuścić drugi gracz Atletico Alex Baena, ten sam, który otworzył wynik meczu, co było ogromnym osłabieniem dla gości. Mimo zmarnowanego karnego i niewykorzystanych szans Barcelona w końcu dopięła swego. W sześćdziesiątej piątej minucie gospodarze byli w stanie po raz pierwszy w tym spotkaniu wyjść na prowadzenie. I choć Robert Lewandowski nie strzelił gola w tym meczu, to w tej kluczowej akcji odegrał ważną rolę. Polak przyczynił się do tego, że DaniOlmo znalazł się w sytuacji sam na sam z Janem Oblakiem. Hiszpan zachował zimną krew, oddał perfekcyjny strzał i dzięki temu zrobiło się dwa jeden dla Dumy Katalonii. Radość była wielka, ale okupiona ogromnym cierpieniem.
Po tej akcji strzelec bramki Dani Olmo doznał kontuzji i musiał opuścić boisko. Zmieniony został także Robert Lewandowski, dla którego był to wieczór pełen sprzecznych emocji. To nie był jednak koniec problemów zdrowotnych w ekipie Flicka. Krótko po zejściu Olmo i Lewandowskiego z uwagi na problemy zdrowotne murawę opuścił jeszcze Pedri. Barcelona kończyła mecz mocno pokiereszowana. W międzyczasie Lamine Yamal nie wykorzystał dobrej okazji do zdobycia gola po fatalnym błędzie José Marii Gimeneza, co tylko potęgowało nerwowość w końcówce. Atletico Madryt, nie mając nic do stracenia, rzuciło się do ataku. W osiemdziesiątej minucie bramkę na wagę remisu powinien zdobyć Thiago Almada. Argentyńczyk popisał się genialną akcją indywidualną, świetnie wyszedł do podania prostopadłego, ograł dwóch obrońców Barcelony, a także jej bramkarza. Miał przed sobą pustą bramkę, ale przesadził z dryblingiem i fatalnie spudłował, marnując okazję, która będzie mu się śniła po nocach. To było pudło sezonu, które uratowało Barcelonę. To właśnie Atletico w końcówce częściej atakowało z uwagi na niekorzystny wynik, starając się wyrwać chociaż jeden punkt. W doliczonym czasie gry do remisu mógł doprowadzić jeszcze Antoine Griezmann, ale będąc w polu karnym oddał fatalny strzał, który nie zagroził bramce Garci. Ostatecznie goście zostali dobici w ostatniej akcji tego spotkania. Ferran Torres otrzymał piłkę od Alejandro Balde i zachował zimną krew, mając przed sobą jedynie bramkarza rywali. Hiszpan dobił Atletico strzałem, który ustalił wynik na trzy jeden i zapewnił Barcelonie niezwykle cenne zwycięstwo. To był mecz, o którym będzie się mówiło długo nie tylko ze względu na wynik, ale przede wszystkim na dramaturgię, liczbę kontuzji i niesamowite zwroty akcji. Lewandowski, choć zmarnował karnego, może odetchnąć z ulgą, bo jego drużyna pokazała charakter i wygrała wojnę nerwów. F C Barcelona, Atletico Madryt, Robert Lewandowski, rzut karny, LaLiga, wynik meczu, skrót meczu, bramki, Raphinha, Dani Olmo, Ferran Torres, Jan Oblak, kontuzje, dramaturgia, piłka nożna, sport, wiadomości sportowe, relacja z meczu.